16 marca. Wiadomości z Ukrainy. Siły Zbrojne Ukrainy zniszczyły dużą kolumnę logistyczną okupantów. Bojownicy Sił Zbrojnych Ukrainy zniszczyli kolumnę logistyczną rosyjskich najeźdźców na ich tyłach w kierunku Pokrowskim, na drodze między niedawno zajętymi wsiami Pustynka i Hryhorivka. Poinformowali o tym ukraińscy obrońcy, którzy opublikowali stosowne zdjęcie wykonane przez bezzałogowy statek powietrzny. Na 1,5-kilometrowym odcinku drogi znajduje się 35 zniszczonych pojazdów najeźdźców i jeden rozbity bojowy wóz opancerzony. Od tej polnej drogi do najbliższego odcinka frontu na północy jest około 6 kilometrów, na zachodzie prawie 3 razy tyle. Jest to ważny szlak logistyczny dla interwentów, dlatego też znajduje się w centrum wzmożonej uwagi operatorów bezzałogowych statków powietrznych Sił Obronnych. Okupanci stracili samolot szturmowy Su-25 w obwodzie donieckim. Rosyjsko-faszystowscy najeźdźcy stracili kolejny samolot. Stało się tak dzięki skutecznej pracy jednostki obrony powietrznej pod Toreckiem. Wyróżnili się żołnierze 28. Brygady, nazwanej na cześć rycerzy zimowej krucjaty. To oni zniszczyli wrogi samolot Su-25. Poinformowało o tym na Telegramie Biuro Prasowe Brygady. Niedawno Rosjanie stracili samolot szturmowy Su-25M3. Został on przypadkowo staranowany przez ciężarówkę KAMAZ na lotnisku w okupowanym Symferopolu, co skutecznie doprowadziło do jego zniszczenia. Poinformował o tym kanał informacyjny Telegram Operacyjne Siły Zbrojne Ukrainy, powołując się na źródła rosyjskie. Znane jest imię bohatera, który zadał agresorowi ciężkie straty, poborowego Aleksandra Erlicza z obwodu czelabińskiego Federacji Rosyjskiej. To on prowadził Kamaza, chociaż nie miał prawa jazdy. Stany Zjednoczone przekazują Ukrainie bomby dalekiego zasięgu GLSDB. Stany Zjednoczone są gotowe wznowić dostawy bomb dalekiego zasięgu, znanych jako bomby małokalibrowe odpalane z ziemi, GLSDB, na Ukrainę po ich zmodernizowaniu w celu lepszego przeciwdziałania rosyjskiej ingerencji. Informacje te podaje agencja Reuters, powołując się na źródła. Zauważono, że amunicja zostanie dostarczona po tym, jak pojawiły się doniesienia, że zapasy ukraińskich taktycznych systemów rakietowych o podobnym zasięgu, ATACMS, zostały wyczerpane. Bomby manewrujące zakupiono za rządów byłego prezydenta USA Joe Bidena w ramach inicjatywy wsparcia bezpieczeństwa Ukrainy. Stany Zjednoczone zakupiły dla Kijowa nową broń i sprzęt wojskowy za kwotę niemal 34 miliardów dolarów bezpośrednio od amerykańskich i sojuszniczych wykonawców zamówień obronnych.
W ostatnich tygodniach przetestowano 19 baz danych GLSDB, aby ocenić skuteczność aktualizacji. Według źródeł, niektóre modyfikacje polegały na wzmocnieniu połączeń wewnątrz broni w celu zwiększenia jej stabilności. Według Reutersa ponowne wprowadzenie GLSDB na pole bitwy może nastąpić w najbliższych dniach, ponieważ akcje są już dostępne w Europie. Jak powiedział jeden z rozmówców agencji, ostatni raz Ukraińcy użyli broni kilka miesięcy temu. Należy zauważyć, że wcześniej rosyjskie urządzenia zakłócające uniemożliwiły wielu stosunkowo nowym ukraińskim systemom GLSDB dalekiego zasięgu dotarcie do zamierzonych celów. GLSDB, co w dosłownym tłumaczeniu oznacza bombę małokalibrową odpalaną z ziemi, jest niewielką, precyzyjną amunicją. Nazywa się ją bombą inteligentną lub bombą skrzydłową. GLSDB łączy w sobie małą bombę lotniczą GBU-39 z silnikiem rakietowym M26. Taki pocisk może razić cele oddalone nawet o 150 km. Broń wykorzystuje satelitarny system pozycjonowania, GPS oraz bezwładnościowy układ nawigacyjny, aby naprowadzić ją na cel. Okupanci wysyłają operatorów dronów na wysunięte pozycje. Po tym jak bojownicy Wojsk Obrony ustabilizowali front na skrzyżowaniu kierunków Pokrowskiego i Nowopawłowskiego, gdzie wróg ostatecznie zdobył worek kurachowski, rosyjscy okupanci ponieśli ciężkie straty, aby móc kontynuować natarcie. W szczególności najeźdźcy rozmieszczają operatorów dronów praktycznie na linii frontu, co jest niezwykle ryzykowne. Zazwyczaj działają oni w pewnej odległości od frontu. Poinformował o tym bloger i dowódca oddziału UBAK 24. Samodzielnego Batalionu Szturmowego Brygady Sił Zbrojnych Ukrainy Stanisław Buniatow na swoim kanale Telegram Mówi Snajper, powołując się na swoich towarzyszy broni. W kierunku Kurachowa orkowie zaczęli już lądować swoich pilotów dokładnie na zerze. Wygląda na to, że tamtejsze szkoły szkoleniowe pracują pełną parą, gdyby nie operatorzy dronów. Z jednej strony operatorzy od zera latają dronami coraz głębiej w terytorium kontrolowane przez Siły Zbrojne Ukrainy. Z drugiej strony im bliżej linii kontaktowej się znajdują, tym straty są większe. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.